Cześć, witajcie. Żniwujemy na całego. Rafał właśnie już tutaj przejechał na ten kawałek po prawej stronie. Tutaj mamy pszenicę. Tu jest chyba 32 hektary, o ile się nie mylę. A my dzisiaj tam w oddali po drugiej stronie, gdzie są te baloty, ja będę ładowarką zbierał, a Tomek będzie mi podjeżdżał. Mam już tutaj paliwo do ładowarki. Muszę odszukać widły i zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj widzę, że akurat Rafał się wysypuje. Tomek tam widzę, że ostatnie rzędy mu zostały do spresowania, a Rafał akurat się wysypuje. Także tutaj mamy blisko, blisko do magazynu. A tam ostro żniwują. Ładowarkę mam już uszykowaną. Czekam tylko, bo Tomek tam kończy presować ostatnie rzędy. I jeszcze podleciałem tutaj do Rafała na drugą stronę. Zobaczyć, jak to idzie. I jedziemy już ładowarką. Maszynę sobie trochę wydmuchałem, w środku odszczurzyłem, zamontowałem sobie telefon, może zrobimy jakąś transmisję na żywo, zobaczymy. Trochę wiaterek wieje, muszę się tak fajnie odpowiednio ustawić, żeby mieć trochę wentylacji. I bierzemy się ostro za robotę, że tak powiem. I zabieramy się za ładowanie pierwszych balotów w tym sezonie. Przypiąłem tutaj kamerę tak z tyłu, bo tutaj no nie mam za bardzo gdzie jej przypiąć. I zobaczymy, jak to pójdzie. Pierwsze baloty. Sezon 2024. Od zeszłego roku już tego nie robiłem, ale tego się nie zapomina, tak to się mówi, to jest jak z jazdą na rowerze. Tomek już tam widzę, że ostatnie rzędy mu zostały do spresowania. Trochę już tutaj zacznę zbierać, a on jak skończy, to do mnie dojedzie i wtedy już będzie mi podjeżdżał. Pójdzie to o wiele, o wiele szybciej.
No i tak wam mówię, tutaj to pole ma 24, tak, 24 hektary tutaj mamy. I zbieramy dzisiaj słomę pszenżytnią. Zawsze tak robimy, że rdzeń mamy taki miękki, żeby się łatwo wbijały te kły. Kiedyś tam ktoś też napresował i takie twarde były. No nie szło, trzeba było tak wbijać z góry na dół, cudować. Pamiętam, że jednego roku ktoś tam nam presował i no i z tym mieliśmy straszny problem. Też trzeba było sobie jakoś poradzić, ale było to dość, dość problematyczne. Tomek już jedzie. Troszeczkę tutaj pozbierałem na kupy, bo tam jeszcze miał trochę do spresowania, ale teraz już będziemy jechać i na bieżąco ładować. Tomek będzie jeździł John Deere'em 6310, a ja ładowarką JCB 541 na 70 Agri Plus. Tu już mam trochę poukładane. Także zabieramy się za ładowanie. Idę do Tomka, bo ktoś tam mi macha, coś chyba ode mnie chce. No i dobra, ładujemy. Żarty żartami, ale wypadałoby dzisiaj coś zrobić. Kurde, czy ja to będę umiał robić? Już teraz nie pamiętam, czy to się od tyłu kładło, czy od przodu. Ale jakoś to pójdzie, co? O, idzie jak piorun. Będzie dobrze. To są dopiero pierwsze baloty, ja muszę trochę nabrać wprawy. To nie jest tak. Się wszystko tak wydaje, jak się siedzi, że to taka jest prosta sprawa. To wcale nie jest tak łatwo, jakby się mogło wszystkim wydawać. I jeszcze te łańcuchy też są potrzebne. Oj, masz.
O. I to wszystko pójdzie do spalenia. No nie wiem, czy nam się dzisiaj uda to wszystko zjeść. Tu jest ponad 300 balotów. Zobaczymy, jak to pójdzie. I jesteśmy na magazynie. Trzeba tutaj trochę te palety pozabierać na bok. O. I tutaj ładnie Tomek mi się tak stanie. Oj, musisz uważać, chłopie, tak ostro nie skręcać, żeby to się nie wywaliło. I rozładowywujemy. I rozładowywujemy już na hali.
Co za... I rozładowywujemy kolejną przyczepę. Którą to mamy? 20 godzina. Teraz już się fajnie chłodno zrobiło. No chłodno, znaczy się już nie tak gorąco jak przedtem. Ojejku, jejku.
Ciśniemy z kolejnym zestawem. Tomek mu tak dzisiaj daje po garach, że ten wydech z nierdzewki aż na końcu się fioletowy zrobił. Ciśnie go zdrowo. O, aż komin jest fioletowy. Jest szatan. Zadyma na całego. Bierzemy się za rozładunek. Nie wiem, może jeszcze jedna przyczepa i wystarczy na dzisiaj. Ale nakurzył. Fuh. I kończymy, moi drodzy. Podjechałem jeszcze tutaj John Deere'em na chwilę. Rafał jeszcze tutaj ostro gnybie. Ja już się zwijam do domu. Tak jak mówiłem, tutaj na tym kawałku mamy chyba 32 hektary. Jeszcze to mają. Jeszcze ten zestaw dopełnią i będą się zwijać do domu.
Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dzisiaj był pracowity dzień. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.